Ta gra miała genialny polski dubbing. Pamiętacie ją?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Robin Hood, Legenda Sherwood to połączenie taktyki w stylu Commandos z legendą jednego z najsłynniejszych banitów w historii. Gra przenosiła nas do średniowiecznej Anglii, gdzie wcielaliśmy się nie tylko w samego Robina, ale także w całą drużynę jego kompanów, m.in. Małego Johna, czy też Lady Marion. Każda postać miała swoje umiejętności, które sprawiały, że wybór drużyny do misji był równie ważny, jak sam sposób ich rozegrania. A misje były różnorodne, od ratowania więźniów, przez zasadzki na konwoje, aż po infiltrację zamków. Często trzeba było kombinować, wykorzystywać skradanie, planować zasadzki i mądrze zarządzać drużyną, jak na strategiczno-taktyczną grę przystało.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Choć Robin Hood nie jest Janosikiem, to i polskim graczom przypadł do gustu.
Rety, Robin Hood!
Czego głównym powodem był świetnie zrealizowany polski dubbing.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Bo ta cięciwa.